Jesteśmy w Teatrze Muzycznym w Poznaniu. Pracujemy z orkiestrą, z chórem, z solistami i mamy o tyle ym, odpowiedzialne zadanie, y, że muzykę z y, Pięknej i Bestii wszyscy znają. Więc musimy się dostosować, musimy zrobić w taki sposób próby, przygotować instrumenta, instrumenty, bo instrumentacje i nuty wszystkie dostaliśmy, żeby to było bardzo bliskie oryginału.
Inspiracją do powstania scenografii była e, książka e, i książki, którymi fascynowała się Piękna, a także e, samo intro do opowieści. Dawno, dawno temu, w dalekim kraju. E, inspirowałam się książkami takimi z dzieciństwa, które pamiętam, e, takie rozkładane, lekko przestrzenne, e, w którym można coś otworzyć, pociągając za jeden element, wyciągnąć, e, zmienić przestrzeń.
Wyzwaniem było to, że to są przedmioty, które musimy zamienić w kostiumy. I nie chciałam po prostu korzystać z takich estetyk typowych dla teatru, dla dzieci. Chciałam, żeby to było jakieś bardziej osobiste, bardziej mm, oryginalne, designerskie, ale także jakby wyjęte ze świata tej właśnie papierowej książki. I to spowodowało, że musieliśmy przejść długą drogę poprzez różne technologie, które są dostępne obecnie, jak stworzyć rzeczy w nowoczesnych technologiach, które wyglądają retro.
Przede wszystkim moja choreografia sama w sobie opowiada historię. Kiedy przyjdzie sobie widz albo odpaliłby sobie to na telewizorze, wyłączył dźwięk i zobaczył tylko ruch, to że będzie w stanie albo się, nie wiem, poczuć jakiekolwiek emocje, czy to rozpłakać, czy, czy, czy roześmiać. O to mi chodzi, żeby, żeby, żeby w tej choreografii przekazać jak najwięcej emocji.
Bardzo mi zawsze zależy na tym, żeby aktorzy wiedzieli, to, co grają, żeby mieli zbudowane takie podstawy emocjonalne i takie in, intencyjne wszystkich swoich działań, każdego swojego kroku, każdej wyśpiewanej piosenki. Staramy się uruchomić to, co jest najistotniejsze chyba w sztuce aktorskiej, czyli tę prawdę, żeby, żeby ta postać stała się ich, żeby zaczęli myśleć jak piękna, jak ojciec, jak, jak bestia. Nic innego mi nie pozostało, jak zaprosić Państwa do Teatru Muzycznego w Poznaniu na premierę Pięknej i Bestii. Od dwudziestego piątego lutego gramy, zapraszamy, przeżywamy i czekamy.